Dzień dobry, witamy na konferencji prasowej pani prezes Beaty Szydło pod kopalnią Brzeszcze. W konferencji biorą udział również związkowcy z kopalni z panem przewodniczącym Stanisławem Kłyszem na czele. Bardzo proszę, pani prezes.
Szanowni Państwo, pani premier Kopacz powiedziała dzisiaj, że jeździ, podróżuje po Polsce po to, żeby rozwiązywać problemy, te prawdziwe problemy Polaków. Była 7 kilometrów stąd i nie znalazła czasu, żeby przyjechać tutaj, gdzie są prawdziwe problemy rzeczywiście ludzi, którzy martwią się losem swojego zakładu pracy, kopalni Brzeszcze, nie wiedzą, czy ich miejsca pracy będą utrzymane, czy nie będą utrzymane. My od rana dzisiaj czekaliśmy tutaj w Brzeszczach. Sądziliśmy, że pani premier przyjedzie i powie, jaka jest wreszcie propozycja dla kopalni, czy to, co zostało podpisane w styczniu, porozumienie mówiące o tym, że kopalnia Brzeszcze będzie łączona z zakładem energetycznym, zostanie spełnione, czy też nie. Dlatego, że od blisko 8 miesięcy, poza tym, że w styczniu w błysku fleszy pani premier podpisała porozumienie, mówiła o tym, że górnictwo ma dobrą przyszłość, a wcześniej, przypomnę, mówiła o tym, że górnictwo będzie, kopalnie będą likwidowane, między innymi ta kopalnia, na tle której dzisiaj tutaj stoimy, kopalnia Brzeszcze. Potem, kiedy ugięła się pod protestami społecznymi prowadzonymi przez pracowników, przez mieszkańców, zostało podpisane porozumienie. Ale od tego czasu, od 8 miesięcy niczego nie zrobiono. I dzisiaj górnicy, nie tylko górnicy, ale również mieszkańcy pytają, jaki będzie los kopalni Brzeszcze. Jeżeli pani premier rzeczywiście chce być wiarygodna, to powinna była dzisiaj tutaj przyjechać i powinna powiedzieć, jakie są plany w stosunku do kopalni Brzeszcze. Jeżeli chce być uczciwa, to powinna przyjechać i uczciwie powiedzieć, czy Tauron chce przejąć kopalnię Brzeszcze, czy też z tego się wycofuje. Czy być może, jak tutaj zaczyna się mówić, chodzi o to, żeby kopalnię kupił jakiś prywatny inwestor na dogodnych warunkach. To są pytania, które dzisiaj tutaj padają i to są te rzeczywiste problemy. Jeżeli dzisiaj mówimy o górnictwie, jeżeli dzisiaj mówimy o energetyce, na stole został położony dokument Polska Polityka Energetyczna do roku 2050. Zostało to złożone kilka dni temu dosłownie. Ja apelowałam do rządu już w czerwcu, żeby ten dokument ujrzał światło dzienne. Dlatego, że w tej chwili został skierowany dokument do konsultacji w szczycie sezonu urlopowego i być może chodzi o to, żeby tak naprawdę nad tym dokumentem specjalnie się nie zastanawiano.
Dzisiaj rząd nie panuje, pani premier Kopacz nie panuje ani nad tym, co dzieje się w energetyce, ani nad tym, co dzieje się w górnictwie. A najlepszym dowodem na to są chociażby dzisiejsze medialne informacje o tym, jak zarządy spółek Skarbu Państwa, którymi kierują przecież polityczni nominaci Platformy Obywatelskiej, wypowiadają posłuszeństwo rządowi i nie chcą rozmawiać na temat współpracy i na temat ratowania górnictwa. A mówią to między innymi na podstawie tego dokumentu, który został przygotowany. Czyli sami nie wierzą w to, że te zapisy w tym dokumencie to jest droga wyjścia i pokazania rozwoju dla polskiego górnictwa i dla polskiej energetyki. A przypomnę, że przecież pani premier Kopacz bardzo często zapewniała wówczas, kiedy był kryzys w styczniu w górnictwie i mówiła o dekarbonizacji, że polski węgiel to jest to, na czym rządowi zależy. Czy taka jest wiarygodność rządu? Dzisiaj pani premier powinna, jeżeli chce być wiarygodna, powinna była przyjechać tutaj. 7 kilometrów stąd, to naprawdę nie jest daleko, była, spotkała się, wyjechała. Problemy pozostały. Można powiedzieć tak, że łatwiej jest wozić po Polsce stoły i krzesła niż wiarygodność i uczciwość.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie przewodniczący.
Szanowni Państwo, <clears throat> trzeba podkreślić jedną rzecz. Są zbiegi okoliczności, ale ten dzisiejszy nie wierzę, choćby z tego względu, że to dzisiaj, jak otrzymaliśmy jako związkowcy informację, że ma być ogłoszony przetarg publiczny na kopalnię Brzeszcze, co jest tak naprawdę niezgodne z porozumieniem i uzgodnieniami, jakie były w 17 stycznia, bo tam było powiedziane jasno i wyraźnie, że ta kopalnia po przeprowadzeniu programu naprawczego, który został przyjęty, zostanie przekazana do spółki energetycznej Skarbu Państwa. Proszę zwrócić uwagę, że realizacja tego porozumienia przez obecnego właściciela, przez obecny rząd polega tylko na tym, żeby go zrealizować, żeby nie myśleć o tym, jaka przyszłość czeka czy nowej kompanii węglowej, a w szczególności tutaj kopalni Brzeszcze. Żeby to tylko sprzedać i pokazać, oto zrealizowaliśmy porozumienie, przekazaliśmy do potencjalnego inwestora. A co będzie dalej, nie wiadomo. Na to nie będzie zgody i na to się nie zgadzamy. Udało nam się dzisiaj jako związkowcom przyblokować to. Wystosowaliśmy pismo do pana ministra Kowalczyka jako pełnomocnika rządu odpowiedzialnego za górnictwo, tym samym za to porozumienie, którego był stroną, ażeby jak najszybciej doszło do spotkania zarządu SRK, Spółki Restrukturyzacyjnej, przy udziale pana ministra i strony społecznej, ażebyśmy mogli spisać porozumienie określające te brzegowe warunki, jakie musi spełnić potencjalny kupujący kopalnię Brzeszcze. A więc muszą się spełnić te założenia, które były powiedziane, to ma być spółka Skarbu Państwa energetyczna, bo tam jest dzisiaj tylko i wyłącznie przyszłość dla naszej kopalni, a więc muszą się spełnić założenia, bo taką gwarancję w porozumieniu daje rząd, że będzie realizowany program naprawczy i ten program naprawczy będzie jak gdyby elementem wejścia kopalni do nowego inwestora, a tam były zawarte poziomy zatrudnienia, poziomy wydobycia, poziomy sprzedaży i wszystkie te elementy, które gwarantują kopalni Brzeszcze przyszłość na minimum 35 lat. Nie będzie zgody na realizację porozumienia dla samej realizacji. My chcemy funkcjonować i żyć. My górnicy, a przede wszystkim my tutaj obecne społeczeństwo. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Jeżeli tak, proszę.
Pani poseł, chciałem poprosić informacyjnie w ramach przypomnienia. Dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość złożyło zawiadomienie do prokuratury w sprawie rzekomo nielegalnej prowadzonej przez rząd kampanii wyborczej. Czy popełnienie przestępstwa według Was jest pewne? Co można powiedzieć o tym wniosku? I czy nie wydaje się pani poseł, że ta kampania wyborcza troszeczkę już wygląda jak wyścig i prześciganie się, kto na kogo doniesie do prokuratury zawiadomienie?
Panie redaktorze, to zawiadomienie do prokuratury podpisał pan marszałek Karczewski. Szczegółowo mówił o nim, także rozdawał w Krakowie na konferencji. Jeżeli jest pytanie, to bardzo proszę, panie marszałku, jak nie, to po konferencji możemy panu redaktorowi dać.
Proszę bardzo, bardzo chętnie.
Szczegółowo o tym mówiliśmy na poprzedniej. Dziś jesteśmy pod kopalnią Brzeszcze.
A czy pani poseł może się odnieść do tego w jakiś sposób?
No ale nie, był pan redaktor czy nie na konferencji?
Nie, no niestety.
Ja myślę, że panie marszałku, bardzo proszę.
Także tu pan marszałek Karczewski, proszę bardzo. Złożył, podpisał zawiadomienie do prokuratury.
Złożyliśmy się, czekamy na to, co prokuratura zrobi w najbliższym czasie. Oczekujemy. Mamy takie zdanie, jakie przedstawiliśmy na konferencji 2 godziny temu. Dziękuję.
A czym zdaniem pani poseł są te wyjazdowe posiedzenia rządu?
Proszę.
Czemu one służą?
Ja nie mam wątpliwości, że to jest posiedzenie sztabu wyborczego Platformy Obywatelskiej, ale myślę, że proszę Państwa, dzisiaj to, co jest najważniejsze, streszcza się w tych słowach, które powiedziała pani premier. I dlatego pytam o wiarygodność i czyste intencje również tych wyjazdów, dlatego że jeżeli ona mówi, że jeździ, żeby rozwiązywać problemy, prawdziwe problemy Polaków, żeby te problemy poznawać, no to ja pokazuję dzisiaj ten problem, którego pani premier nie chce zauważyć. A to jest rzeczywiście problem tysięcy ludzi, którzy pracują dzisiaj w górnictwie i w energetyce, mieszkańców tych gmin górniczych i przede wszystkim wiarygodności rządu pani premier i samej pani premier, która złożyła konkretne deklaracje i póki co słowo nie jest dotrzymane.
Proszę, kolejne pytanie.
Pani poseł, chcieliśmy zapytać o wrześniowe referendum. Czy jesteście Państwo z niego zadowoleni? Czy będziecie zachęcać, czy zachęcacie do udziału w nim?
Sam fakt, że ja poprosiłam o to, żeby zostało rozszerzone referendum, uważam, że to jest bardzo ważny przejaw demokracji, udział w referendum, samo pytanie obywateli o ważne sprawy i uważam, że powinny być również zadane pytania o powrót do poprzedniego wieku emerytalnego, to czy dzieci sześcioletnie powinny pójść do szkoły, czy lasy, co z przyszłością lasów państwowych. To chyba dowodzi najlepiej tego, że my traktujemy referendum bardzo poważnie i dlatego prosiliśmy, że skoro wydajemy 100 milionów złotych na referendum wrześniowe, żeby można było obywateli zapytać również i o te ważne kwestie.
Będziecie Państwo zachęcać, rozumiem, do udziału w nim.
Jeżeli Składamy prośbę o to, żeby zapytać również obywateli o te ważne naszym zdaniem kwestie, to znaczy najlepiej, że jesteśmy za tym, żeby obywatele mieli prawo i zawsze to podkreślaliśmy i Prawo i Sprawiedliwość mówi bardzo o tym głośno, że obywatele mają prawo, a władza ma obowiązek pytać obywateli w ważnych sprawach.
Słupsk ma otrzymać pomoc finansową od rządu. Chcieliśmy zapytać, czy pani również tak postąpiła, jak właśnie Ewa Kopacz. Wsparła finansowo miasto Słupsk.
Takich miast i miasteczek, które dzisiaj są w bardzo trudnej sytuacji, chociaż pani premier mówi, że takich miast nie dostrzega, no, warto by było zapytać panią premier, dlaczego akurat Słupsk. Takich miast i miasteczek jest w Polsce bardzo dużo, które mają dzisiaj problemy finansowe. Natomiast nie można tylko i wyłącznie dlatego, że jest kampania wyborcza i jest pewna kalkulacja polityczna, bo dzisiaj pani premier taką kalkulację przeprowadza, bo zależy jej na tym, żeby prezydent Słupska stanął po jej prawicy lub lewicy i sfotografował się i żeby to był przekaz tej kampanii. Trzeba zmienić system i trzeba przede wszystkim podchodzić systemowo do sprawy. A dlaczego dzisiaj te miasta i miasteczka mają problemy? Ja nie mówię o Słupsku, ale mówię o takich miejscowościach jak chociażby dzisiaj jesteśmy, czy ja miałam okazję w ostatnich dniach również w czasie objazdów widzieć i rozmawiać z mieszkańcami i samorządowcami. Dlatego, że rząd, obecny rząd Platformy i PSL-u nie dostrzega rzeczywistych problemów Polaków, nie rozwiązuje tych problemów, tylko te problemy zamiata pod dywan albo przerzuca na samorządowców, dając im kolejne zadania bez środków finansowych. Natomiast propaganda to jest to, w czym przoduje.
Pani poseł, jeszcze chciałam zapytać o ustawę o in vitro. Czy ona powinna zawierać zapis regulujący maksymalny pułap wieku, w którym kobieta mogłaby zdecydować się właśnie na ten zabieg? Pani zdaniem?
Ja jako kobieta powiem, może wypowiem się w ten sposób, że absolutnie tak, natomiast jeżeli chodzi w ogóle, jeżeli pani by mnie pytała o moje zdanie na temat in vitro, ja nie ukrywam, że to nie jest dzisiaj moim zdaniem temat, który powinien w kampanii wyborczej zajmować uwagę obywateli, ale też na pewno nie powinniśmy chyba też w ten sposób właśnie w kampanii o tym mówić. To jest temat, który powinien być spokojnie dyskutowany przez ekspertów i tych, którzy na tym się znają.
Czy są kolejne pytania?
Jeszcze pytanko. Pani poseł, może powinniśmy zacząć od tego pytania, ale chciałem spytać, jak dziś goszczącą w pani poseł rodzinnych stronach panią premier chciałaby pani przywitać, jakimi słowami tutaj w Małopolsce?
No panie redaktorze, no cóż, ja na panią premier czekałam tutaj w Brzeszczach. Myślałam, że porozmawiamy o problemach kopalni Brzeszcze, ale nie doczekałam się, więc to jest cały mój komentarz.
Dziękuję bardzo.
Najlepiej, gdybyśmy dzisiaj mogli powiedzieć, że pani premier Kopacz dotrzymała słowa, tego słowa ze stycznia tego roku. No, niestety tego powiedzieć nie można. Więc wszyscy pewnie by się tutaj cieszyli, gdybyśmy właśnie mogli powiedzieć, że dotrzymano słowa, ale tego słowa nie dotrzymano.
Pani poseł, jeszcze chciałem zapytać o ostatnią rzecz. Dzisiaj pani premier tłumaczyła, że wyjazdowe posiedzenia rządu to jest faktycznie pomoc, kontakt z ludźmi i tak dalej. Przynoszą one faktyczne efekty i faktyczne rezultaty i dlatego są tak krytykowane przez Prawo i Sprawiedliwość. Jak się pani do tego odniesie i czy mieszkańcy Krakowa, Oświęcimia, Brzeszcz uwierzą w słowa, które tutaj będzie im przekazywała pani premier?
No, panie redaktorze, no, jaka jest wiarygodność pani premier Kopacz, która mówi, że przyjeżdża rozwiązywać rzeczywiste problemy i pochylać się nad problemami ludzi, skoro nie było jej tu dzisiaj? Tutaj są te problemy najważniejsze, więc to jest cały mój komentarz.
No najlepiej zapytać górników z kopalni Brzeszcze, czy pani premier rozwiązała problem. W styczniu zapowiedź na billboardach: słucham, rozumiem, pomagam, a górnicy tutaj są.
A termin realizacji porozumienia kończy się za 10 dni. I nie zrobiono w tym kierunku nic, za wyjątkiem programu naprawczego, którego tak naprawdę wymusiły związki zawodowe.
Ale jeżeli tak pani premier mówi, to znaczy, że przez 8 lat rząd Platformy Obywatelskiej i PSL-u nie chciał rozwiązywać problemów Polaków, bo jednak nie wyjeżdżał, nie spotykał się z ludźmi, organizował posiedzenia rządu w Warszawie. Także to znaczy, że te posiedzenia mają charakter wyborczy.
Dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję. Wejdziemy na chwilę, czy...